Przesłanie na ten wieczór to karta Przebaczenie kontra cień. Wybaczanie komuś nie oznacza, że akceptujesz to, co zrobił. To oznacza, że uwalniasz siebie od ciężaru bólu, który nosisz. Trzymanie urazy sprawia, że cierpisz jeszcze bardziej. To podwójne cierpienie. Ktoś cię zranił, a ty nadal ranisz siebie, wracając do tego w myślach. Ta karta zachęca, aby spróbować odpuścić w sercu. Nie musisz mówić o tym osobie, która cię zraniła. To nie dla niej, to dla ciebie. Możesz spojrzeć na sytuację z innej perspektywy. Może ta osoba sama niosła ból, który tylko przekazała dalej. Ty masz moc, by przerwać ten cykl. Energia księżyca wspiera dziś odpuszczanie i oczyszczanie. To moment, by puścić ciężar i otworzyć się na spokój. Afirmacja. Uwalniam się poprzez wybaczanie. Wybaczam i idę dalej w stronę światła.